Ciekawe, co jest w tych pudełkach? Suzy, sprawdź pierwsza. Suzy? A, tak, to ja. Mam nadzieję, że jest tam coś wartościowego. Albo smacznego. A, to wcale nie jest smaczne! Co za ohyda! Zdajesz sobie sprawę, że i tak będziesz musiała zjeść te kurze łapki, prawda? Wyglądają tak sobie, ale na to nie można nic poradzić. Na pewno będę chora. Co za obrzydliwość! Tak przyjemnie jest patrzeć na męki Suzy. Tak? Lepiej otwórz swój sejf. Wtedy zobaczymy, kto z nas ma więcej szczęścia. A otworzę. Mam nadzieję, że jest tam coś smacznego. Hurra! Mam ogromny kawałek bardzo ładnego tortu. Wow, to już nie jest kawałek. Teraz mam cały tort. O tak, jakie to jest pyszne. Lili, zazdroszczę ci. A z kolei Suzy aż mnie boli, gdy na nią patrzę. Czas sprawdzić, co jest w moim sejfie. Mam nadzieję, że będę miał tyle szczęścia, co Lili. Dziwne, wygląda jak jakiś eliksir. Ciekawe, co się stanie, gdy go wypiję. O, co się dzieje? Dlaczego wszyscy się zatrzymali? Ojej, jestem super szybki! Zobaczmy, jak bardzo. Uff, muszę się napić. Trzeba szybko znaleźć wodę. Jaka wspaniała morska bryza. A koktajl rewelacja. Przepraszam, podkradnę ci napój. Super. To dziwne, gdzie jest koktajl? Dopiero co tu był. Jak fajnie jest być naprawdę szybkim. Suzy, co tak siedzisz? Lili, co z tobą? A, wiem! Zanim ktoś zauważy, zamierzam zjeść tort. Pyszności. O, jest jeszcze jeden kawałek. A w zamian Lili może pomóc Suzy schrupać kurzą łapkę. Pyszności. Dobra, znudziło mi się już. O, chyba wiem, co zrobię. Zawsze zastanawiałem się, czy Suzy by pasowały wąsy i broda. Fu, dlaczego trzymam kurzą łapkę? Gdzie jest mój tort? Co się stało? Dlaczego mam na sobie te rysunki? Quentin, doigrałeś się. Wiesz, co ci zrobię za kradzież mojego ciasta? Proszę bardzo, a masz. Trzymajcie mnie, zaraz upadnę. Dobrze mu tak. Dostał za swoje.
Co tym razem jest w sejfie? Mam nadzieję, że znowu coś smacznego. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Quentin, musisz go otworzyć jako pierwszy. Tego właśnie chcemy. Dobra, co to? Cytryny? Są oczywiście kwaśne, ale myślę, że sobie poradzę. Jeśli nie jesteś mięczakiem, na pewno dasz radę. Ja mięczakiem? Zjem je natychmiast, patrzcie! Chyba oszalał. Fu, na sam widok robi mi się niedobrze. I kto tu jest mięczakiem? Nawet nie drgnąłem. Widziałyście? Ojej! Oj! Nie spodziewałem się tego. Ale uznajmy, że dałem sobie radę. Suzy, twoja kolej. Ojej, jaki fajny prezent. Uwielbiam popyty. To jedyna zabawka, która naprawdę mnie relaksuje. Ale super. Ile można? Suzy, czy ty w ogóle jesteś z nami? Hej, żyjesz? A, co się stało? A, tak, nic mi nie jest. Po prostu popyt mnie wciągnął. Dobra, teraz moja kolej na otwarcie sejfu. Wow, jakaś stara książka. Mam nadzieję, że w środku znajdą się jakieś ciekawe zaklęcia. A, psik! Bardzo stara książka. Spójrzmy.
Exorcisamus te, omnis immundus spiritus, omnis satanica potestas.
Wingardium defodio desento portus. A, co się dzieje? Pomocy! O nie! To prawdziwa ręka! Ona się rusza! Niech ktoś się tego pozbędzie! Pomóżcie! Możesz mi nie przeszkadzać? Chwileczkę. Czy ta ręka myśli, że może ukraść mój popyt? Nie ma mowy. Załatwię ją. Lili, daj mi tę książkę. Trzymaj. A masz! Gotowe. Nie będzie nas więcej niepokoić. Wszystko w porządku? Prawie się nie bałem. Szukałem na podłodze y, czegoś. Nieważne.
Tym razem to ja pierwsza otworzę sejf. Jakaś butelka. W środku na pewno jest coś bardzo pysznego. Muszę tylko ją otworzyć. No dalej! Otwórz się! Gotowe. W środku chyba jest jakaś pyszna galaretka. Mam nadzieję, że jest naprawdę dobra. Mmm, świetnie. Jestem zadowolona. Daj nam spróbować. Jeszcze czego? Nawet nie patrzcie na moją butelkę. I tak nic nie dostaniecie. Lili, teraz możesz otworzyć swój sejf. Fu, tylko nie to. Nienawidzę cebuli. I co z tego? I tak trzeba ją zjeść. Więc śmiało, smacznego. To obrzydliwe. Dlaczego ktoś ma pyszną galaretkę, a ja muszę cierpieć z powodu cebuli? Ciekawe, co mnie czeka w środku sejfu. Czajnik? Ale dlaczego miałbym chcieć czajnik? Eee, obudziłeś mnie. Dzień dobry. Teraz spełnię twoje trzy życzenia. Wow! Chcę mieć taką galaretkę jak Suzy. O, dzięki! Spróbujmy. Tak, Suzy, miałaś rację. To jest pyszne. Mam też prośbę związaną z Lili. Bez problemu. Ojej, jestem taka piękna. Wow, jestem prawdziwą księżniczką. Co? Ja też chcę być księżniczką. Quentin, daj mi tę lampę. To też wypowiem życzenie. Nie ma mowy, jest moja. Ojej, wygląda na to, że Suzy jest teraz tak zielona jak jej galaretka. Lili, a ty jesteś taka ładna. Mogę zaprosić cię na randkę? Pewnie, dzięki za komplement. Super, zrobiłem swoje. Życzę wam wszystkim powodzenia. Mam nadzieję, że zrobimy niesamowite torty. I już niedługo się o tym przekonamy. O wow, truskawki! Gra dopiero się rozpoczęła, a ja już mam tyle szczęścia. Czas udekorować biały tort czerwonymi owocami. Co za aromat! Super, udało ci się. Ej, ale nie śmieć! Dlaczego rzucasz w nas szypułkami? Oj, przepraszam, skupiłam się na torcie. Nie mogę myśleć o niczym innym.
O mój Boże, jest pyszny. Ja również nie mogę się doczekać, kiedy skosztuję ciasta. Ciekawe, co dostanę. Co? Ryby? One są paskudne. O tak, smród rozniósł się już po całym pomieszczeniu. Dobrze, że mam maskę przeciwgazową. Jak to jeść, skoro nie mogę nawet przebywać w pobliżu tego produktu? Co za różnica jak? Po prostu pospiesz się i zjedz to. Tu się nie da wytrzymać. Nie krzycz na mnie. Staram się jak mogę. To straszne, muszę zdjąć maskę. Nawet nie spróbowałam, a już mi niedobrze. Dziewczyny, trzymajcie mnie, bo mi słabo. Musimy natychmiast pozbyć się tego paskudztwa. To najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłam. Dzięki za pomoc. Zrobiłyśmy to, żebym jak najszybciej mogła nacisnąć przycisk. Żeby trafiło mi się coś pysznego, proszę. Wow, żelkowe robaczki! Ale mam farta. Muszę je natychmiast wyłożyć na ciasto i zjeść. Wyglądają pysznie. My też byśmy spróbowały. Nie róbcie sobie nadziei. Na tak małym talerzu jest tyle różnych robaczków. Spójrzcie, jakiego ogromnego żelka znalazłam. Nie mieści się na torcie. Co robić? Nie mogę przecież zepsuć wyglądu tortu. Będzie nieapetyczny. Trzeba podzielić tego giganta na kawałki. Ale jak? Suzy, pomożesz mi? Oczywiście. Ciągnij. Mocniej. Ale nie tak mocno. Ups, wygląda na to, że Daisy nie potrzebuje już tortu, tylko lekarza. Mam nadzieję, że nie będzie miała nic przeciwko, jeśli poczęstuję się jej ciastem. Tym razem ja pierwsza nacisnę przycisk. Dobra, zaczynaj. Hurra, czekoladowe jajko! Coś mi mówi, że to ciasto będzie pyszne. Chcę je jak najszybciej zjeść, więc od razu rozłożę wszystkie kinderki.
Ale pięknie to wygląda. Największe jajko umieszczę na szczycie tortu. A podzielisz się z nami? Nie ma mowy, jeszcze nawet nie nacisnęłyście przycisków, a może też traficie na coś równie pysznego. Patrzcie! W środku jajka jest niespodzianka. To kolorowa posypka jest taka ładna. Założę się, że też jest pyszna. I jak? Smakuje ci? Dobry tort? Bardzo dobry. Wiem, posypię cały tort, dzięki temu będzie o wiele ładniejszy i oczywiście o wiele smaczniejszy. To połączenie kolorów doprowadza mnie do szaleństwa. No dobra, to czas otworzyć największe jajko. Jakie to jest piękne! No i jak, pyszny? Jeszcze jak! Nie macie pojęcia jak bardzo! Mam nadzieję, że będę miała tyle samo szczęścia. To dżem truskawkowy! Po prostu go uwielbiam. Z pewnością sprawi, że tort będzie mniej suchy i smaczniejszy. Tylko nie mogę przesadzić z ilością, bo będzie za słodki. Ale ciężki słoik. Ups, teraz ciasto będzie mega słodkie. I co z tego? To przecież dobrze, prawda? Właściwie to tak. Nie wiem nawet, dlaczego tak się denerwowałam. Ja też chcę nacisnąć przycisk. Kola? Mentosy? Jak mam połączyć kolę i mentosy z tortem? Nie będę go polewać, bo wtedy będzie cały przemoczony. Mam lepszy pomysł. Po co go polewać, skoro można zrobić prawdziwą fontannę? Kola, ciasto, mentosy to będzie najsmaczniejsza fontanna na świecie. Tylko uważaj, żebyśmy nie zmokły.
Oh no!
Nie martwcie się, zrobię to bardzo uważnie. Suzy, niepotrzebnie panikowałyśmy. Jakaś mała ta fontanna. Tak, myślałam, że będzie większa. Dlaczego miałaby być większa? Najważniejsze, żeby dobrze smakowała. I tak jest. Wow, jaka piękna lalka i tort. Zgadzam się, to wygląda niesamowicie. Ja mam różową lalkę w moim ulubionym kolorze. Sprawdźmy, jaki smakołyk dostanę. To moje ulubione lody Baskin Robbins. To będzie idealne połączenie.
Dziewczyny, wreszcie mogę powiedzieć, że mam wielkie szczęście. Mam genialny pomysł. Uważajcie, za chwilę będzie show. Muszę roztopić lody i polać nimi wierzch tortu. Kate, nie rozumiem, coś ty wymyśliła. A teraz dodam nieco posypki. Dobry pomysł, tort będzie smakować jeszcze lepiej z posypką. Masz rację, suknia mojej księżniczki będzie cudowna. Tylko spójrzcie! No i co? Zamierzam teraz to wszystko zjeść. Życzcie mi smacznego. Kate, tak apetycznie jesz, ja też chcę. O nie! Toksyczne odpady to chyba bardzo kwaśne landrynki, chociaż nigdy ich nie próbowałam, więc mogę się mylić. Nie, nie myliłam się. Są naprawdę kwaśne. Nie będę ich jadła.
No.
Będziesz, takie są zasady. Wyobraź sobie, jaką piękną sukienkę będzie miała twoja lalka, jak ozdobisz ją cukierkami. Dobra, masz rację. Mam nadzieję, że słodki tort zniweluje tę okropną kwaskowatość. No Suzy, dawaj, Suzy! Fu. Nie, to jest po prostu okropne. Dziewczyny, to jest nie do zniesienia. Dlaczego w ogóle was posłuchałam? Nie powinnam była tego jeść. Dobra, zobaczmy, co mi się trafi. Mam nadzieję, że będzie to coś smacznego. O nie, tylko nie musztarda. Zepsuje mój tort. No i dobrze. Spodoba ci się. Może uda mi się przynajmniej narysować ładne wzorki. Wtedy nie będzie tak bardzo bolało jedzenie tego przysmaku. No dobra, to próbuję.
Jak? Smakuje? Nie, to jest ohydne. Już czuję, jak we mnie coś się pali. Mówcie mi. Inaczej cała spłonę. Nie martw się, mam lodówkę z lodem na wszelki wypadek. Mam nadzieję, że ci to pomoże. Od razu lepiej. Ale nie na długo. Znów mi gorąco. Lepiej po prostu wysypię na ciebie cały lód. Wendy, czekaj. Ja zacznę. Ziarenka popcornu?
What?
Bardzo zabawne. Nie mam zamiaru połamać sobie zębów.
What?
Dobrze ci tak. Może nie będzie tak źle. Auć, niepotrzebnie to zrobiłam. Teraz moja kolej. Czekoladowa kukurydza. Warto było czekać. Pachnie naprawdę pięknie. Dobra, nie będę skubać po jednym ziarenku. Zjem wszystko naraz. To niesprawiedliwe. Muszę coś zrobić. W ciągu kilku sekund wszystko się zmieni. Mary, dlaczego to zrobiłaś? Bo chciałam zjeść popcorn. No przyznaję, że było warto. Wiedziałam, co robię. Już myślałam, że będziemy tu głodować. Czekoladowe papryczki! Jakie szczęście! Czy to znaczy, że ja mam prawdziwe? Weź się w garść, Mary. Miałam rację. Nie dam rady tego zjeść. Wiem, jak ci pomóc. Proszę, przyda ci się lód, gdy spróbujesz papryczek. Jestem naprawdę przerażona. Szybciej, użyj lodu.
No!
To naprawdę pomogło, dzięki. Cieszę się, no niestety makijaż ci całkiem spłynął. Ale to nie ma znaczenia, bo czeka na mnie pyszna czekolada. Nie mogę na to patrzeć. To było naprawdę dobre. Może ta papryczka też ci posmakuje.
Wendy, jeszcze jedna została. Racja, dzięki, musiałam ją przeoczyć. Wszystko mnie pali. Tu masz wodę. Jak dobrze, że była pod ręką.
Wow!
Czekoladowy zegar, nigdy takiego nie widziałam. Mój wygląda nieźle, ale smakuje po prostu obrzydliwie.
Oh.
Plastik nigdy nie dorówna czekoladzie. Muszę się o tym przekonać.
Hey!
Chciwuska.
Oh.
Jeśli chodzi o słodycze, przyjaźń schodzi na dalszy plan. Tylko spójrz, ile tu jest czekolady. Zaraz oszaleję z zazdrości i głodu. Chciałabym móc cofnąć czas. Czy to zadziałało? Nie do wiary!
Oh, man!
Dzięki, Mary! Teraz musisz dać mi kawałek. Już mówiłam, że nie dam. Moje serce zaraz się zatrzyma. Mój żołądek już to zrobił.
Oh, come on!
Daj mi swój zegar. Nie ma mowy, puszczaj. Nie puszczę. Oddawaj.
Oh.
Wendy, co ty zrobiłaś? Zestarzałyśmy się. Hurra! Czas się cofnął. Ten kaktus w ogóle mi się nie podoba. A mój wydaje się być w porządku. Jak zwykle nie mam szczęścia. Postaram się to naprawić. Czas na małą wizytę u fryzjera.
Yes!
To świetny pomysł. A teraz spróbujmy. Jakie to gorzkie! Wygląda na to, że fryzjer nie pomógł. Muszę to czymś zapić. Sorry, ale nie mamy czasu na szukanie dla ciebie wody. Mam ważniejsze rzeczy do roboty.
Awesome!
Czy to konewka? Na pewno jest w niej woda. Ej, potrzebowałam jej, żeby wyhodować kaktusa. Dobra, wezmę większą konewkę. Gdzie ona się podziała? Znowu ty?
Hmm. Okay.
Dobra, mam jeszcze jedną. O, ta będzie idealna dla mnie. O nie, nie dam ci tej konewki.
Oh, come on! Uh-oh!
Hmm.
Ojej, co się dzieje? Udało mi się wyhodować czekoladowego kaktusa.
Wow!
To jest takie pyszne. Daj mi chociaż kawałek.
Aww. Okay.
No dobra, trzymaj.
Thank you very much.
Duży, soczysty burger, marzyłam o takim. Czekoladowy wygląda o wiele fajniej.
Hello.
Nie kłóćmy się, lepiej spróbujmy naszych smakołyków. Ale dużo nadzienia. Lubię tego typu dania. Zostaw mi coś.
Oh no!
Czemu zawsze przeszkadzasz mi w jedzeniu? Przepraszam, więcej nie będę. Mam nadzieję, że ty też mi nie przeszkodzisz. Bo zamierzam zrobić coś specjalnego. Burgera ze słodyczami. Wyszło prawdziwe arcydzieło.
Uh-huh.
Muszę go spróbować. Ups, Mary, twoja czapka kucharska zniknęła.
What?
Nie widzę jej.
What?
I burgera też już nie ma.
Oh no!
To wszystko twoja wina, Wendy. Tym razem ja zacznę. To żaba. Ale chyba nie jest prawdziwa. Tak, to czekolada.
Oh my God!
To znaczy, że ja mam prawdziwą żabę pod swoim kloszem.
To straszne! Przykro mi, ale będziesz musiała ją polizać. Skoczyła na mnie, pomocy! Nie jest to widok dla osób o słabych nerwach.
Pew! Oh.
Ojej, to książę! Odczarowałaś mnie, teraz już zawsze będziemy razem. Wendy, po co ci ten przesłodzony facet? W porządku, wiem, jak go unieszkodliwić. Potrzebuję tłustej muchy. O, jedzenie! Muszę jak najszybciej złapać tę muchę. Zadziałało. Ale wielkie jajko. Wygląda fajnie. W dodatku to chyba czekolada. Sprawdźmy, co jest w środku. Co za uroczy mały smok. Tak, jest słodki. Ale wolałabym czekoladę. Przykro mi, czekolada jest nasza. Nie szkodzi, czeka mnie prawdziwa uczta. Mam nadzieję, że to nie jest surowe jajko. O nie, jestem rozczarowana. Smok i ja możemy ci pomóc. Dziękuję, to bardzo miłe z waszej strony. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Jest pyszne.